Panie Łukaszu, komentarz do tego spotkania. No, chyba nie tak oczekiwaliście, że to będzie wyglądało, prawda?
Tak to jest czasami. Ostatnio było dobrze, dzisiaj e, nie wyszło. E, widać, że Motor e, grało całkiem inaczej jak, jak potrafi, albo grało w tamtym sezonie. Że grali może na trenera e, i się bronili e, jedenastu z tyłu. E, I taki mecz, kto strzeli pierwsza bramka, to, to, to wygra, tak było. No i potem się bronili wszystko jak, jak mieli, takie podobne jak Termalica. I my nie mieliśmy na to jakoś odpowiedź. E, nie wyszło nam dzisiaj i się zdarza. E, I e, szkoda, bo my, mogliśmy tam skoczyć gdzieś u góry, albo nawet remis z tego wyciągnąć, ale taki jest sport.
Panie Łukaszu, Eryk Jansza mówił, że może nawet za bardzo chcieliście. Gdybyście wygrali, no bylibyście bardzo blisko Wisły Płock. Może tak, no, no nie wiem, jakaś taka presja, jak, jak pan sądzi?
W piłce nie ma presji. Grasz, grasz, żeby te mecze wygrać. Ja, co, co mam? Jak ma, mam dwa mecze wygrać, to mam sobie presję robić, że, że nie wiem, że nie chcę już piłki, przecież to jest e, piłka. Wygraliśmy dwa mecze i musisz mieć pewność siebie i to trzeba widać, e, ale tego nie było dzisiaj widać. E, a na koniec każdy jest za siebie odpowiedzialny, czy, czy czuł tą presję, czy nie. E, oczywiście może ja mam trochę inne doświadczenie jak, jak inne piłkarze, ale e, no, może tak było, może Eryk tak czuł, może, może drugi coś inaczej czuł, e, ale ogólnie e, jak się, jak się wygrywa dwa mecze i jest, jesteś na drugim miejscu, e, to po czemu ma być presja, po czemu ma być e, coś innego, czy też to jest coś fajnego, jak stoisz u góry, wygrałeś dwa mecze trzy zero e, i grasz, grasz u siebie, to musi być radość, to musi widać te, te, no, to, to pewność siebie, ale tego, tego dzisiaj nie było, nie było widać.
Panie Łukaszu, boli chyba to, że drugi mecz u siebie w tym sezonie przegrywacie, dwadzieścia tysięcy ludzi na trybunach, prawda? No tak, szkoda, bo te punkty uciekają, szczególnie u siebie.
No, uciekają, no ale e, e, nie, nie mamy jakiegoś, jak zawsze mówię, od kiedy tu jestem, że, że nie wiem, stoimy na drugim miejscu i musimy tam na koniec sezonu, sezonu być, widać jak, jak inne drużyny inwestują, jak, jak, jak dołączają zawodniki. Na koniec oczywiście, czy, czy zawodnik, co przyjdzie za milion, dwa albo cztery do polskiego klubu, czy, czy pomoże, czy nie, to jest inna sprawa, ale widać, że kluby inwestują i nie jest łatwo. I na pewno nie jest naszym celem, żeby na koniec sezonu być na drugim miejscu, bo no, nie stać na, na, nas na to, bo inne drużyny mają inne możliwości, inne, inne, inne finanse. Górnik, Górnik dalej nie jest tam, gdzie, gdzie powinno być, ale, ale się buduje, jak zawsze mówię, jesteśmy już w dobrym kierunku i mam nadzieję, że tam krótko albo na dłużej dołączymy.
Wyście też dużo zainwestowali, bo przecież jest kilkunastu nowych, nowych piłkarzy.
No dobra, to jest, e, dużo, dużo młodych, dużo, dużo zawodników e, przyszło też za darmo e, i, i to nie jest to, że się zainwestowało e, e, na grubo. My nie wydali pięć sześć milionów albo nawet dwa trzy. My wydali tam drobne pieniądze, e, sprzedaliśmy Sarapatę i część tego była zainwestowana i, i więcej nie. E, myślę, że inne drużyny mu-, muszą, muszą sobie albo są, są w stanie sobie cele położyć. Legia, Lech, Raków, e, Pogoń, Widzew. To one mają tą presję, żeby, żeby na koniec sezonu sobie postawić cele, e, nie wiem, pucharowe albo co. A my jako Górnik, e, no nie mamy te, te, te cele, e, ale oczywiście też idzie, też idzie tam dołączyć e, do góry, jak się, jak się dobrze gra, jak, jak, jak się e, trochę inaczej pracuje e, i to, to musimy znaleźć. E, I oczywiście szkoda, szkoda tych punktów, ale tak, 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 to, tak to bywa w piłce. To, to nie był ostatni przegrany mecz w sezonie.
Proszę powiedzieć, nie sposób nie zapytać pana, jest nowy prezydent Zabrza, Kamil Żbikowski. Jak kwestia prywatyzacji? Czy, czy była już też rozmowa pana w cztery oczy z prezydentem?
Nie, jeszcze nie było.
Nie było jeszcze. A proszę się spodziewać, proszę powiedzieć, czy kibice mogą się spodziewać, czy my możemy się spodziewać jakichś konkretów w najbliższym czasie, w najbliższym...
Nie wiem, bo nie było rozmowy i na tym temacie nic na razie nie zmieniło. Jest tak dalej, jak było tygodnie temu.
Mhm. A sama kwestia prywatyzacji, jak, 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 jak pan ją widzi? No, to zależy panu, żeby to szybko wszystko szło, żeby to szybciej szło.
Zależy, jak będą rozmowy. Może to być szybko, może to być długo. Nie, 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 nie powiem na to pytanie. Nie, nie ma, nie mam na to e, odpowiedź, bo potrzeba, trzeba to dobrze, dobrze rozmyśleć, pogadać, e, jak to wszystko wygląda. I tej, tej, tej rozmowy jeszcze, jeszcze nie było. I na, dlatego na spokojnie usiądziemy, pogadamy i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A teraz w tej przerwie reprezentacyjnej będzie, będzie więcej czasu na takie sprawy pozaboiskowe dla pana, bo wiadomo, no, dużo pan ma tego na głowie, prawda?
Jak będzie, to będzie. Ułożę sobie terminy, jak, jak mi pasuje. E, czy będę w domu, czy będę w Niemcach, czy coś inna, innego zrobię, to, to, to jeszcze nie wiem. Ułożę sobie moje terminy e, tak, tak jak uważam e, i, i, i zobaczymy. A jak będzie do tego czasu e, e, możliwość rozmowy na temat e, prywatyzacji, e, to oczywiście jakiś termin się znajdzie, ale czy to będzie teraz, e, jak, jak będzie przerwa, czy, czy później, czy jutro, e, to, to, to nie mam na, na razie na to odpowiedź. E, I, i też e, jakiegoś, e, nie chcę określić jakiegoś e, czasu, no bo to nic, nic nie daje do, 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 do tematu, czy to będzie jutro, czy za dwa tygodnie.
Dziękuję bardzo.